Zła królowa chce się upewnić, że jest najpiękniejsza. Lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie?
Ty, królowo, jesteś piękna jak gwiazdy na niebie, lecz Śnieżka, która mieszka w domku krasnoludków, jest piękniejsza od ciebie.
Więc to ona żyje, już ja się z nią rozprawię.
Wściekłość wpadła zła królowa, czarną księgę wyjmuje i zemstę dla Śnieżki szykuje. Czary odprawia, trucizny dolewa i w miłą staruszkę się zamienia.
A któż to tak pięknie śpiewa? Dzień dobry, skarbeczku, daj mi łyk wody w kubeczku. Usiądź, babuniu, odpocznij sobie, a ja ci szybciutko wody przyniosę. Dziękuję ci, moje dzieci, za twe dobre serduszko, dam ci smaczne czerwone jabłko. Dziękuję.
Śnieżka ugryzła zatrute jabłko i omdlała upadła na ziemię.
Ha, ha, ha. Teraz znów jestem najpiękniejsza.
Śnieżko. Śnieżko, obudź się. Śnieżko.
Otwórz oczka swe.
Co my teraz zrobimy?
Lecz nie
Pomogli i władali. Śnieżka na ziemi leży. Od razu zakochał się w śpiącej Śnieżce, podniósł jej głowę i wiecie, co się stało?
Zatrute.
Zatrute jabłko z ust Śnieżki wyleciało.
Hurra! Głośno!
Hurra! Śnieżka żyje!
A czy wiecie?
A czy wiecie, co było dalej? Królowa wpadła w taką wściekłość, że aż wykopała
Powiem przed.
W tym czasie, Szymon, w tym czasie.
W tym czasie sama zamieniła się w posąg z kamienia.
I razem. A Śnieżka.
A i królewicz wkrótce się pobrali. Byli szczęśliwi i nigdy na nic nie narzekali.
My na ich weselu. My na ich weselu.
Weselu byliśmy
I świetnie się
bawiliśmy.
Teraz piosenkę śpiewamy i Śnieżkę
mile wspominamy.
Proszę bardzo, wszyscy do piosenki się ustawiamy.
Jesteśmy krasnoludki, hopsasa, hopsasa.
W lesie domek nasz malutki.
Hopsasa, hopsasa.
Śnieżka w domku
Mieszkała.
Śnieżka w domku
Mieszkała. Hopsasa, hopsasa.
we wszystkim nam
pomagała. Hopsasa, hopsasa.
Dziękujemy Wam ślicznie.
Die Kinder haben sich ja vorher schon mit dem Märchen beschäftigt und kennen das Märchen und haben deswegen auch alles verstanden.
Chociaż mówiliście po polsku, dzieci już były przygotowane, znały wersję po niemiecku i dlatego wszystko zrozumiały.
Und die haben auch vorher schon gebastelt für euch, für jedes Kind so ein kleines Werk. Ja? Und ein bisschen was Süßes ist auch noch drin.
I dla każdego, tutaj pani dyrektor przekaże już całą torbę i pani Sigrid przekażą torbę, tam są krasnoludki, nie 7, tylko więcej, tyle ile was jest i trochę słodyczy.
Und für die fleißigen Erzieher ist auch
I dla pracowitych pań nauczycielek również coś.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Co powiemy, dzieci?
Dziękujemy.
Ihr auch, nie? Dziękujemy.
Możecie też po niemiecku podziękować, jak to było.
Schön,
Jak jest po niemiecku?
Danke.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. A my teraz zapraszamy wszystkie dzieci do wspólnego poczęstunku, a później wspólnie się pobawimy. Krasnale, dajcie czapeczki, bo będzie wam za gorąco, tak? O.
Ja się teraz
Dobrze. Tutaj na parapet. Tu do domku, Lila, daj do domku wszystko. Tak, możesz zdjąć. Ale pięknie wygląda. Ale ładnie powiedział. Pięknie. Daj opaskę. Dobra, idź siadaj. Zapraszajcie kolegów, Alunia. Zapraszaj kolegów. Hier. Hier.